Cześć, witajcie w nowym filmie. Istnieje teoria, że świat fizyczny, jaki znamy, nasze postrzeganie go, jest iluzją. Nawet Elon Musk, najbogatszy człowiek na świecie, mówi, że wierzy, że jesteśmy częścią zaawansowanej symulacji. W prawdziwym życiu czasami zdarzają się rzeczy, które wskazują na to, że tak jest. Dzisiaj pokażemy Wam dwadzieścia gliczy w Matrixie uchwyconych kamerą. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia. Kiedy światło nie jest światłem? Na tym filmiku widzimy mężczyznę, który tłumaczy, że ma otwarte okno. Logicznie rzecz biorąc, światło słoneczne odbija się od świateł wentylatora wiszącego nad nim, ale nie o to chodzi. Jeśli jednak spojrzeć na odbicie wentylatora w pobliskim obrazie, odbicie świeci z pełną intensywnością. Jak twoim zdaniem można to wyjaśnić? Numer dziewiętnaście. Wejście do ciemnego tunelu jest wystarczająco przerażające, zwłaszcza gdy tunel wygląda jak prosto z horroru. Ale to, co dzieje się później, jest dość straszne. Jak widzimy, nad wejściem do tunelu znajduje się znak, który mówi wejście na własne ryzyko. Kiedy jeden z chłopców decyduje się włączyć światła, nagle widzimy, że słowa na znaku całkowicie zniknęły. Dość tajemnicze. Numer osiemnaście. Na pierwszy rzut oka można by przysiąc, że patrzysz na braci bliźniaków. Wystarczy spojrzeć na ich okulary, rudawe włosy i identyczne brody. Ponadto obaj mają to samo nazwisko – Brady Feigl. Nie są jednak bliźniakami i pierwszy raz spotkali się w tym filmie. Po tym jak się poznali, obaj postanowili sprawdzić, czy mimo wszystko nie są dawno zaginionymi bliźniakami. Kiedy w końcu zrobili testy D N A, okazało się, że nie są spokrewnieni. Dziwaczne, prawda? Numer siedemnaście. Na tym filmiku widzimy łódź pozornie unoszącą się w powietrzu. Niektórzy ludzie już boją się być na łodzi z powodu wielkiego oceanu lub dostania choroby morskiej. Ale jak byście zareagowali, gdy nagle zobaczylibyście łódź unoszącą się na niebie? Czy byłaby to łódź U F O lub błąd w Matrixie? A może jak inaczej można by to wytłumaczyć? Numer szesnaście. Większość dzieci rzeczywiście uwielbia chodzić do parku Disneya, aby spotkać swojego ulubionego superbohatera. Na poniższym filmie widzimy kobietę przebraną za Wandę Maximoff z filmów Avengers. Jednak to, co dzieje się w tle filmiku, jest niewytłumaczalne. Widzimy mężczyznę, który dosłownie pojawia się znikąd. Skąd on się bierze?
Numer piętnaście. Czy kiedykolwiek zgubiliście coś, co przysięgacie, że zostawiliście w oczywistym miejscu? Dokładnie to przydarzyło się tej kobiecie, która kroiła cytrynę. Przecięła cytrynę na pół, a następnie odeszła na chwilę, aby wziąć worek. Jednak gdy wraca, nagle zauważa, że jeszcze nie przecięła cytryny na pół. To prawie tak, jakby wszechświat zresetował się w tym momencie. Numer czternaście. Pewnego dnia użytkownik Instagrama był w sklepie kupując jakieś jedzenie i napoje, kiedy zauważył coś dziwnego. Patrząc przez okno sklepu, możemy wyraźnie zobaczyć pusty zaparkowany samochód z cieniem w oknie samochodu. Ale teraz przychodzi dziwna część. Patrząc na samochód przez okno obok, cień wydaje się całkowicie znikać. Czy jest to jakaś sztuczka świetlna? Co to może być? Numer trzynaście. Matka natura może być czasami dość niesamowita i niewytłumaczalna. Tak jest w przypadku tego wideo z Ghany, gdzie widzimy deszcz spadający tylko w jednym miejscu. Ale powiedzieć deszcz to jakby nic nie powiedzieć. Wygląda to tak, jakby z nieba lał się wodospad. Ale jak dokładnie jest to możliwe, pozostaje wielką tajemnicą. Numer dwanaście. Konkurs piosenki Eurowizji w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku był historycznym wydarzeniem z więcej niż jednego powodu. To, co zostało uchwycone kamerą, jest dość dziwne. Jak widzimy, publiczność oklaskuje świetny występ. Jednak jedna kobieta wyróżnia się tym, że podczas oklasków ma promienny uśmiech, ale nagle zastyga jak niepełnosprawny robot. Ale to jeszcze nie jest najbardziej przerażająca część, bo jej promienny uśmiech na twarzy pozostaje nienaruszony. Numer jedenaście. Kiedy zobaczycie następny moment, pomyślicie, że klip jest z filmu o podróży lub teleportacji. Droga była tego dnia zatłoczona i samochód z kamerą jedzie tuż za ciężarówką. To, co dzieje się później, jest dość dziwne, ponieważ ciężarówka wydaje się skręcać, a kilka sekund później pojawia się człowiek pozornie teleportowany znikąd. Czy może to być ostateczny dowód na to, że żyjemy w symulacji komputerowej? Numer dziesięć. Koty przeciwstawiają się grawitacji przy każdej okazji. Ale pamiętacie tę scenę z filmu Matrix, w której widzimy, jak kot przechodzi obok nas dwa razy, czyli innymi słowy moment déjà vu. W tym kolejnym filmiku dzieje się podobna rzecz. Kot chodzi niepokojąco długo w tym samym miejscu, prawie jakby był postacią z gry wideo, która utknęła. Numer dziewięć.
Wyobraź sobie to. Jedziesz w swoim samochodzie i gapisz się na przechodnia i decydujesz się spojrzeć dwa razy, ponieważ dzieje się coś dziwnego. Człowiek wydaje się chodzić z naturalną prędkością, ale nigdzie nie widać jego głowy. Nawet zombie nie przeżywają bez głowy. Czy może to być dowód na to, że nasz świat jest symulacją komputerową, a głowa bohatera nie została prawidłowo załadowana? Numer osiem. Ten filmik jest dość przerażający. Pokazuje nie jedno, ale dwa słońca na horyzoncie. Zanim dojdziesz do logicznego wniosku, że jedno to słońce, a drugie to księżyc, kamerzysta pokazuje, gdzie jest prawdziwy księżyc. Czy więc jest ta inna gwiazda lub planeta unosząca się w pobliżu słońca? Czy jest to dodatkowe słońce i dlaczego świeci tak jasno? Co o tym sądzicie? Numer siedem. Oczywiście każda osoba powinna prawidłowo przestrzegać zasad ruchu drogowego, ale wydaje się, że ta kolejna osoba zrobiła to, ale nadal doszło do kolizji. Najdziwniejsze jest to, że samochód był sam na drodze. Jak widzimy, ulega kolizji, ale nie z innym samochodem, a z niebem lub przeźroczystą ścianą. To wideo pozostaje wielką tajemnicą. Czy macie jakieś przemyślenia na ten temat? Numer sześć. Co jest z tymi odbiciami, gdzie wyraźnie coś widzimy, a potem nagle nie? To jak ten mit o wampirach, w którym ich odbicia nie są widoczne w lustrach. Więc jak to wytłumaczyć, że najpierw przez okno widzimy ogień w krzakach, a gdy kamera patrzy obok okna, to ogień w krzakach znika? Dziwne, prawda? Numer pięć. Sople powstają, ponieważ woda z topniejącego śniegu ponownie zamarza. Na poniższym filmie, w którym widzimy lewitujący sopel, nie bardzo da się to wyjaśnić. Ludzie w komentarzach podają teorię w tym, że sopel może być przyklejony cienkim włosem lub pajęczyną. Jak myślicie, w jaki sposób ten sopel unosi się w powietrzu? Dajcie znać w komentarzach. Numer cztery. Istnieje teoria, że ptaki nie są prawdziwe i są dronami wysyłanymi przez rządy. To może brzmieć trochę szalenie, ale jak inaczej wytłumaczyć tego typu filmy, na których widzimy ptaka wiszącego nieruchomo w powietrzu? Czy to mogą być w końcu drony? Czy może istnieje jakieś inne wyjaśnienie, dlaczego ptak w jakiś sposób pozostaje nieruchomo w powietrzu? Jakby jakaś niewidzialna siła ciągnęła go lub trzymała w miejscu. Numer trzy. Następnym razem, gdy zobaczysz zdjęcie kogoś na rowerze, spójrz na cień. To może być dobry sposób, aby powiedzieć, czy zdjęcie zostało poddane Photoshopowi, czy nie. Jednak te kolejne zdjęcia autorstwa chińskiego fotografa Zhao Huasena są całkiem dobrze wykonane. Widzimy w rzeczywistości ludzi siedzących na rowerze, którzy wydają się unosić, jakby był to glitch w Matrixie. A cienie? Te również można dostrzec w tym przypadku. Numer dwa.
Autostrada jest ostatnim miejscem, które chcesz przekraczać, zwłaszcza gdy nadjeżdżają samochody. Ten materiał wideo wykonany w Chile pokazuje przerażający moment, w którym widzimy dwa samochody ścigające się obok, a następnie psa teleportującego się znikąd. Skąd dokładnie wziął się ten pies? Dosłownie wygląda to tak, jakby pojawił się na środku drogi. A jeśli był tam wcześniej, to jak samochody mogły go ominąć? Znacie odpowiedź? Numer jeden. Słyszeliście kiedyś o tej teorii wiecznego powrotu? Że wszechświat zawsze się powtarzał i będzie się powtarzał do nieskończoności? Czasami mówi się, że każdy człowiek ma na ziemi swojego sobowtóra. Ale jakie to dziwaczne, gdy w pociągu widzimy tę samą kobietę z trzema lub czterema sobowtórami, albo trzech mężczyzn, którzy wyglądają dokładnie tak samo. Czy byłby to dowód na to, że nasz świat jest w rzeczywistości symulacją? Czy widzieliście kiedyś glitch w Matrixie? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.